Chciałbym powiedzieć dwa zdania o tym, że Bóg ciebie kocha i akceptuje ciebie takim, jakim jesteś. Bardzo dużo ludzi w Polsce boi się przyjść do Boga, ponieważ myślą, że Bóg tak na nich się gniewa za ich grzechy i upadki, że się boją do Niego przyjść. Ale jest taka jedna historia w Ewangelii, która opisuje, jaki naprawdę jest Bóg. My mamy różne wyobrażenia na temat tego, jaki jest Bóg, ale Boga nam pokazał Jezus. Kiedy On przyszedł na ziemię, On powiedział: jeśli mnie widzicie, to Ojca widzicie. Czyli Jezus pokazał, jaki tak naprawdę jest Bóg w niebie. I była taka historia, że złapano dziewczynę na cudzołóstwie, na jawnym grzechu. Po prostu mężczyźni, faryzeusze, religijni ludzie złapali ją, przyciągnęli do Jezusa i powiedzieli: Mojżesz kazał takich kamienować. I uwaga, jaka reakcja Jezusa? Jezus coś pisał na ziemi, a na ziemi On mógł napisać prawo, które mówiło, że jeśli zgrzeszy dwie osoby, to dwie osoby muszą umrzeć przy jawnym grzechu, przy cudzołóstwie, ale przyprowadzili jedną osobę, jedną kobietę. Więc już oni sami nawalili i zniszczyli prawo mojżeszowe. I dalej Jezus rozmawia z nimi i później Ewangelia Jana w ten sposób opisuje, co się wydarzyło dalej. Wszyscy porzucali kamienie i jest napisane, Jezus powiedział: kto z was bez grzechu, niech w nią rzuci kamień. I później, gdy oni to usłyszeli, sumienie ich ruszyło, wychodzili jedni za drugim, poczynając od najstarszych. I pozostał Jezus sam i owa kobieta pośrodku. A Jezus podniósłszy się i nie widząc nikogo, tylko kobietę, rzekł jej: kobieto, gdzież są ci, co cię oskarżali? Nikt cię nie potępił. Nikt, Panie, odpowiedziała. Wtedy rzekł Jezus: i ja ciebie nie potępiam. Pierwsze, co powiedział Jezus dziewczynie, która zasługiwała na potępienie, On powiedział: ja ciebie nie potępiam. Pierwsze, co Jezus daje tobie, pierwsze, co pokazuje tobie, pokazuje akceptację i miłość. On mówi do ciebie: ja ciebie nie potępiam za ten grzech, za te błędy, za to, że ty jesteś z dala ode mnie, że zostawiłeś mnie, może odwróciłeś się ode mnie kiedyś. Ja ciebie nie potępiam. I dopiero później, kiedy powiedział, że ja ciebie nie potępiam, powiedział: idź i odtąd już nie grzesz. Czyli najpierw nie powiedział: nie grzesz, dlaczego do mnie przyszłaś? Odejdź ode mnie, ty grzesznica, tylko Darował jej wszelką winę, wszelki upadek, wszelki grzech. Pokazał jej niesamowitą miłość i miłosierdzie. Ty dzisiaj możesz doświadczyć Bożego miłosierdzia i mocy Jego niepotępienia. On ciebie nie potępia.